Stacja bazowa momentami, bo to jest dosyć mocne. Także wiesz, no, co powiem. No ale właśnie to jest ciekawe odbicie, że tak krótkie, no nie, bo to raczej na przyziemnej to nie bardzo. Proszę Krzyśku.
No także weź przedstaw się, żeby to tam wiadomo, kto z kim rozmawia, żeby to uwiecznić, o tak powiem. Proszę do ciebie.
No to dobra, z tej strony Sebastian Manchester 26 Tango Whisky 828, proszę bardzo.
No bardzo ładnie, raport dla ciebie piątka, piątka, no naprawdę rewelacyjnie, modulacja naprawdę bardzo ładnie, zero zakłóceń normalnie, aż no pod wielkim wrażeniem jestem, o tak powiem.
No Krzyśku, powiem Ci tak, u mnie jest też 5-7, radio piąteczka, ja mam tutaj Superstara, mikrofon od Strikera, jest to dynamiczny mikrofon 20 whisky, antena na 6 metrach, jest to antena Sirio GP 27 na wysokości 6 metrów, no dokładnie. Nie jest za dobre to lokalizacja tutaj, no ale cóż zrobić. Tutaj jak jesteśmy za granicą po prostu nie ma, nie wybieramy, po prostu robimy to, co jest, proszę.
No dokładnie, no tutaj u mnie na pokładzie mobila to jest prezydent Lincoln, żadnych witamin, tylko tyle co z Lincolna, 21 W i antena magnesowa na środku dachu ML145, czyli żadna rewelacja, a zobacz, jak to ładnie słychać.
Tak, tak, wiesz, no jak jest propagacja, jak się otworzy, to idzie, także wiesz. A powiedz mi, jak tam u ciebie ostatnio z propagacją? Jest coś ciekawego, czy to tak się przewija?
To znaczy jest, powiem ci, jest i nie ma, o, raczej nie ma, rzadko, ale jest. <laughs> Jesteś?